Po całym świecie rozrzucone są niezliczone okrągłe jeziorka.
По всему миру разбросаны многочисленные круглые озера, где-то круглые воронки.
Gdzieniegdzie spotyka się puste okrągłe lejki. Próbując znaleźć wyjaśnienie tych struktur, oficjalni naukowcy nazywają je karstowymi zapadliskami, a badacze niezależni dochodzą do wniosku, że w przeszłości doszło do potężnej wojny atomowej, na co sceptycy, jak jeden mąż, zadają jedno i to samo pytanie.
В попытке найти объяснение этому явлению, официальные историки называют их карстовыми провалами, а независимые исследователи приходят к мнению о том, что в прошлом была мощная ядерная война. На что скептики, как
Как правило, задают один и тот же вопрос. Почему об этой войне
Dlaczego o tej wojnie nie ma wzmianek ani w bajkach, ani w legendach, które były powtarzane z ust do ust, z pokolenia na pokolenie?
нет ни в сказках, ни в легендах, передавались из уст в уста на протяжении сотен лет.
Strzępki informacji dotrwały w wierszach i innych utworach.
Обыденные обрывки информации сохранились в
в стихотворениях и других произведениях? Об
O tym wychodziły już filmy na tym kanale i na kanałach kolegów.
Об этом неоднократно выходили видео на этом канале и на каналах соратников.
Linki będą w opisie źródła. W tym filmie chcę opowiedzieć jedną legendę.
Ссылки будут в описании. В этом видео хочу рассказать подробно одну легенду.
Był już o niej film na kanale Nieoficjalna Historia.
О ней уже выходило видео на канале «Неофициальная история». Рекомендую подписаться. Итак,
Dziadek postawił na stole dwa emaliowane kubki i wyciągnął z szafy pudełko z maślanymi ciastkami.
Дед поставил на стол пару железных эмалированных кружек и достал из шкафа небольшое блюдо с молочными батончиками.
Nasypał szczodrze liści, liści herbaty i zalał je cienkim strumieniem bulgoczącego wrzątku.
Насыпав щедро жменей заварку по кружкам и тонкой струйкой залив ее крутым кипятком, позвал меня к столу.
Zaprosił mnie do stołu i podczas jak ja rozsiadałem się, on zaczął w ten deseń.
И пока я присаживался, он выдал такую тираду. Вот войну.
Ty pytałeś o wojnę, wiele ich było, jeszcze zapewne będą, ale chciałem ci opowiedzieć o pierwszej,
Много их было, и жить еще будут. Но я тебе рассказать
хочу про первую.
od której inne wojny się zaczęły.
Всем войнам начало дала.
Działo się to w czasach, kiedy słońce było inne niż dziś, a na całym świecie był spokój.
в то время, когда солнце на небе было не таким, как сейчас, а разным.
Powietrze w te dni były gęste jak mleko i nim samym człowiek mógł się nasycić.
И по всей земле тишь была неравна. Воздух в те времена
Как молоко, густой был. Через него одного всяк человек мог сытым быть.
A lasy na ziemi były potężne i pełne pociesznych stworzeń leśnych.
Леса по всей земле стояли могучие, наполнены жильцами потешными, бергинями да бережными лесной живности для всякой шалости.
Nazywano je listkami. Żyły one w dąbrowach i w zagajnikach brzozowych, a najbardziej lubiły cedrową tajgę, a lasy pełne cedrów nazywano wtedy Palestyną.
Чудо, листины. Обожала жили и рощи
Березовых, а больше всего уважали тайгу.
Słynnym krajem była Palestyna.
места, где чаще всего было
Gdzie byś z niej nie spojrzał, na sto dni marszu lasy się rozciągały.
Палестина.
Na zachodzie, gdzie słońce spać chodziło, było morze, a nad nim mieszkali człowieki wyjątkowi.
Страна была Палестина. Куда глаза
Na pierwszy rzut oka, jak inni ludzie byli na ziemi. Dwie nogi, dwie ręce, jasna głowa. O sercach łagodnych i wiernych.
Вроде как многие на земле. Две
Nie było w tym kraju ni rabusi, ni podłych strażników. Nie było ani bezdomnych, ani proszalnych dziadów. Byli ludzie wolni, jak ptaki niebieskie, wysocy.
стражников, ни беспризорного люда голимого, ни бездомного ветром гонимого. Были люди сплошь хлебосольные и как птицы свободные, высокие, вольные, и жили они
Żyli tyle, ile chcieli, a było ich tyle, co ćma ćmy. Żyli w pokoju, radzili sobie w życiu. Każdy zajmował się rzemiosłem.
ремеслами, каждый своим гордились, тем
Co kto umiał, z tego żył, a wiele umieli w tym kraju. Doświadczenie było w narodzie i do wojaczki, i do żeniaczki. I chleb sami wypiekali, i cedry sadzili.
ба сами ростили, и кедр сеяли, да лелеяли. Городов и
Miast i miasteczek było mnóstwo pośród morza tajgi i polan.
Морей да вдоль
I wszędzie osiedla były, ale głównym miastem, stolicą był różowy Skif, stolica wolnych ludzi. A różowym nazywano go dlatego, że czerwone słońce z nieba, oświetlając miasto z białego kamienia, różowy kolor nadawało marmurowym ścianom.
мора. И как солнышко добрым людям светило, так и город в цвет роз
Wielu przyjeżdżało do miasta podziwiać je, a było to miasto nie tylko piękne, ale i zaskakujące. I nie tym zadziwiało, że mieszkańcy posiadali czarodziejskie okręty, z których mogli widzieć cały świat i łączyć się z nim.
видели и говорить могли со всем миром.
I nie z tego miasto było słynne, że powozami po niebie i ziemi jeździli jego mieszkańcy i rzeczy sprytnych mieli całą masę.
Было превеликое множество, а тем, что книги в том городе были редки.
A z tego było sławne, że księgi rzadkie i przemądre były w mieście. Na całej ziemi takich byś nie znalazł.
Книг самое важное
A pośród tych ksiąg najważniejszą była Księga Życia, którą mogło czytać tylko dziewięciu największych mędrców. Ta księga każdemu, kto ją czytał, dawała wielką siłę, dzięki której człowiek mógł sięgać gwiazd.
каждому, кто читал ее, великую силу давала, такую силу, что хоть звезды.
A razem z siłą przychodziła troska i chęć opieki o kraj ojców i synów i lud go zamieszkujący.
Не было в Кифе ни царя
W Kifie nie było ani cara, ani innego prawodawcy, tylko tych dziewięciu mądrych wiedzą. Lud był uczciwy, życie i prawdę ceniący, a tych dziewięciu było początkiem wiedzy i poznania i pokazywali ludziom, jak prawo żyć i według tych nauk żyli spokojnie, zdrowo i dostatnio ludzie, tak długo jak chcieli, przez wieki wieków.
по возрасту, сколько им хотелось, и длилась спокойная жизнь аж века веков.
Пока не случилось событие, всю нашу
Dopóki nie zdarzyło się wydarzenie, które całe nasze życie zmieniło, a zdarzyło się to, czego spodziewali się i na co czekali mędrcy. Na wiosnę się to wydarzyło, gdy słońce do równonocy szło. W tym czasie lud świętował,
к своему равенству шло. В такие дни народ праздники учил.
bo święto to dla duszy pociecha i dla ciała uciecha.
Но в середине праздника вдруг настало безмолвие,
I nagle nastała cisza, niebo zasnuły chmury.
как оглушенные, и небо сделалось
Z nich wyleciały czarne wrony złe, gorynycze, i spadły na ziemię jednocześnie na miasta i na wioski całej Palestyny, ale główne ich siły rzuciły się na Kiwgrad, na stolicę. Zaczęli rzucać błyskawice ogniste kamienie. Zapłonęły cedrowe lasy.
Кивград накинулись, и стали молнии метать и огненные камни.
I zakotowała się żywica w cedrach, i choć słońca widać nie było, to miasto zaświeciło się na różowo od ludzkiej krwi poświaty i szalejącego w nim ogniszcza.
Весь огненно-розовый, но теперь от крови людской и пожарищ.
Ocknął się jednak lud, poderwali się witezie i wojowie i wszyscy do walki z gorynyczami stanęli.
Ратники все с горынами на бой вышли, но не отбились.
Jednak nie zdołali odeprzeć żmijów. Zaczęli wzywać w płonnej nadziei sąsiadów na pomoc. Dziadkowi zadrżał głos i umilkł, w kącie jego oka błysnęła łza.
Что в уголке глаз блеснула слезинка.
Upił łyk wystygłej herbaty i kontynuował. Osiem dni trwała bitwa. Ile byś ich nie odpierał, zło nie przestawało następować. Ludzie nie doczekali się posiłków. Wokoło miasta Kif przegrupowali się ci, którzy przeżyli, a nie zostało nawet dziesiątej części z tych, którzy stawali do boju. Zrozumiał lud, że nie obroni ziemi rodzonej. Wtedy zdecydowali się mędrcy, aby spalić ziemię rodzoną, aby nie dostała się w ręce wroga. I w nocy wyprawiono rannych i ocalałych w stronę północnych granic. A mądrzy wiedzą oraz ocaleli wojowie zebrali się na szczycie, gdzie stała baszta cudowna. Weszli na basztę, stanęli w krąg nad księgą, wypowiedzieli słowa mocy. Dwie góry rozchyliły się, ukazując pieczarę, w którą przenieśli księgę cudów i inne księgi, które udało się uratować. Po czym mędrcy wrócili do baszty i znów stanęli w krąg. I znów powtórzyli słowa mocy.
Снова кругом друг дружке приблизились.
Góry wróciły na miejsce, grzebiąc pod sobą księgę tego ludu. Nastał poranek i z baszty zobaczyli, jak żmije spadają na miasto. W ten czas mędrcy dobyli noży i wycięli sobie z piersi serca i złożyli je razem, a gdy ostatnie z nich dołączyli do reszty, powstało światło tysiąca słońc i gorąc niesamowity.
Последнее сердце коснулось друг друга.
Ziemia się pokryła pyłem, a tajga się pokryła prochem.
Morze wstało i ścianą spadło na brzeg i pogrzebało te domy, które jeszcze ocalały. Niebo płonęło, a wraz z nim płonęły siły zła. A gdy wszystko ostygło i spłynęło, ziemia zaczerniała i stała się słona.
А когда все остыло и схлынуло, почернело,
Gdzie była tajga, ostały się tylko kamienie. Życie odeszło razem z przeszłością. Tylko żmije i jaszczurki zostały na tej spalonej ziemi.
там место да ящерам, и живут они там проклятущие.
Dziadku, a co było dalej?
Повисла пауза. Дед, а дальше-то чё?
Dalej była bieda, aż piszczy, u wszystkich. Ostatki ludu, ci, którzy przeżyli, poszli na północ przez spaloną ziemię, a gdy spotykali ocalałych z innych ziem, pytali się wzajem siebie, skąd idziecie?
Остатки людей из других земель спрашивали друг друга: откуда вы? Так скифы мы.
My skify idziemy, co się spaliła, ale wróg jej nie dostał. A wy skąd? A my z Armaty, my Sarmaty, ale już jej nie ma. Wygotowała się i wyparowała. I słychać było wszędzie.
Были дурные от всех, кого на пути встречали.
Nieszczęśni byli wszyscy po drodze spotykani. I co, nikt nie dał rady tym żmijom? Spytałem się dziadka. Zwyciężyli ich, ale nie od razu i za cenę zniszczonej swojej ziemi. I znaleźli życie na nowej ziemi, na nowych ziemiach, które zasiedlili i nowe drzewa zasiali, ale świata poprzedniego już nie było i długość życia się zmniejszyła. Widocznie nie wszystko zło jeszcze zginęło. Starzy mówili wtedy, że naszą ziemię uratowało to, że gady nie zdołały zdobyć naszej księgi. Przyjdzie czas, że wyleczy się ziemia, strząśnie z siebie popiół i odkryją się pieczary. Weźmiemy i przeczytamy księgę, przywrócimy stary świat, a słońce znów stanie się różowe, a cedrowa tajga niebieska.
И солнце вновь будет розовым, а тайга кедровая — синею.
Tajga ożyje i odmłodzi się ziemia, ale do tego czasu nie dano nam wedać naszej Palestyny. Na takich pytaniach i odpowiedziach zleciały ostatki nocy. Pojawiły się pierwsze przebłyski zarania przed świtu, a my weszliśmy na werandę. Nad borem pojawił się kraj słońca. Przez chmurę przedzierały się małe promyczki słoneczka. Małe jak nadzieja, że wszystko będzie dobrze.
Как уверенность, что все сбудется. В завершение хочу добавить. Я специально не буду проводить анализ этой легенды.
Na koniec chcę dodać, że specjalnie nie będę analizował tej legendy, mówi autor. Sądzę, że wiele z niej jest jasne i bez analizowania. Na tym wszystko. Zostawcie like albo komentarz pod źródłem, żeby autor wiedział, że wam się podobało albo nie. Pozdrawiam słowiańskie plemię. Chwała wielkiej Tartarii. Pozdrawiam tych, co Scyty. Pozdrawiam Sarmatów. Do następnego.